Siemano, siemano! Dzisiaj na Sportowo Mexicano będziemy ćwiczyć. Cześć, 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 siemano, siemano. Oczywiście żart, nie będę nigdzie ćwiczył. Ja się przez tydzień naćwiczę tyle, co nie jeden z was przez miesiąc się tyle nie naćwiczy, albo i przez 3 miesiące się tyle nie naćwiczy. Stawiam was tutaj, pod waszym okiem, żebyście mogli wszystko widzieć i zaraz będziemy rozkminiać sobotni poranek. Sorry, że nie było mnie w niedzielę, a w niedzielę najzwyczajniej w świecie się rozchorowałem i wyszła z tego dupa. Jak mi minął tydzień, słuchajcie, przede wszystkim marznąco. Marznąco minął mi tydzień. Ci co kurde mają okazję działać na zewnątrz, czyli przy naszych panujących warunkach atmosferycznych, to znają mój ból. I wiedzą, jak to jest te 10 godzin na zewnątrz przeorać przy temperaturach różnorakich, a wczoraj to w ogóle powiem wam, że się poczułem jak na święta Bożego Narodzenia. Wychodzę rano, śnieg leży na choinkach, na jakichś tam tujkach, nie tujkach, leciutka warstwa śniegu, na ziemi leży śnieg. Kurwa mać, pomyślałem sobie, że normalnie chyba pójdę, kupię choinkę zamiast jajków na święta, zbliżające się święta wielkanocne, do których się jeszcze nawet nie przygotowuję. Po pierwsze, nie wiem kiedy. Po drugie, no tydzień przed świętami sprzątanie nie jest moim zdaniem dobrym pomysłem, ponieważ za tydzień przez tydzień egzystencji w domu, no to będzie tak samo brudno jak przed sprzątaniem, więc sprzątanie zostawiam na ostatnią chwilę w dzień święcenia jajków, które oczywiście będę święcił i które oczywiście będę malował również i co wam też oczywiście nagram. Mam dwa rodzaje farb, tym razem kupione. <clears throat> Może trochę późny to będzie test, no ale nie będę teraz już malował jajek, bo się mi po prostu najzwyczajniej w świecie popsują. No ale będziecie mieli pogląd na dwa rodzaje barwników, jakie lepsze, jakie fajniejsze. No i pomalujecie ze mną jajka? Dziwne to jest takie, dziwna propozycja padła z moich ust. Pomalujcie ze mną jajka. No i tak, słuchajcie, mija tydzień, co będę robił na święta? Na pewno będę robił mięso, ale nie wędzone, a pieczone tym razem. Nie chce mi się wędzić. A pieczone to po prostu Z 4 dni przed zapekluję. Myślę, że 4 dni wystarczy w zupełności na boczuś i na jakąś szyneczkę, czy też karkóweczkę. No i potem po 4 dniach peklowania wrzucę do piekarnika i najzwyczajniej w świecie upiokę, bądź też upiekę. Jak jest prawidłowo? Upiokę czy upiekę? Bo tego nie wiem. Zdejmuję okulary, więc chyba będą podziękowania za donejciki. I tak też zrobimy. I słuchajcie, mam tu dwie osoby. I dwie osoby, wspaniałe dwie osoby. I pierwsza to jest, słuchajcie, Anonime M. Anonime M z 30 złotami i słuchajcie tekstu na wsparcie nowej serii o jeziorach na Suwalszczyźnie. Pozdrawiam. Ja tutaj się zatrzymam, bo ja naprawdę bardzo dziękuję za to, że ktoś docenił jakieś moje wypociny, bo fajnie jest być docenianym w tym, co się robi, no bo wtedy tak myślisz sobie, kurczę, no może warto tą serię zrobić, poprowadzić dla was, pociągnąć i będzie oczywiście kontynuacja tej serii. Nawet dzisiaj zaraz będę jechał na kolejne kąpieliska, bądź też dwa kąpieliska. Oczywiście każdy będzie na oddzielnym filmie i zapraszam na te filmy. Myślę, że jest to, że może być to ciekawy rekonesans również dla nas, dla was, kiedy przyjdzie lato i kiedy naprawdę będziecie chcieli gdzieś wyskoczyć, gdzie aż tak dużych tłoków nie ma, jak na przykład na Mazurach, bo ja miałem okazję naprawdę być raz objazdówką na Mazurach latem Octavią i pojechaliśmy do Mikołajek. Ja po prostu, kurde, wyrwało mnie z butów. Po pierwsze zaparkować w Mikołajkach latem to kurwa graniczyło z cudem. Nie wiem, jak będzie w tym roku, ale jakieś 2-3 lata temu to graniczyło z cudem. Bardzo ciężko było zaparkować, a dwa, że było taki tłum ludzi w samych Mikołajkach, że po prostu odpoczynek w takim tłumie to lepiej na bazar iść, to samo będzie, nie trzeba jechać <laughs> nad wodę. Masakra. A tutaj przez ten mój rekonesans naprawdę, jeżeli ktoś będzie chciał wyskoczyć gdzieś na Suwalszczyznę, no to będzie miał jakiś pogląd na to, gdzie warto się udać, gdzie warto zaryzykować, gdzie można się przekimać, bo na te kimanie będę zwracał ogromną uwagę w tych swoich filmach. Ja powtarzam jeszcze raz, ponieważ najzwyczajniej w świecie, no, Mam nadzieję, że ludzie, którzy próbują podróżować kamperem, albo tak jak ja, samochodem, tylko że po Polsce, no będą wiedzieć, gdzie można ściąć komara za free, gdzie jest fajnie, jak to wygląda i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę dziękuję tutaj bardzo, bo tego się nie spodziewałem. Spodziewałem się różnych donate'ów, ale za docenienie początku serii o przeglądzie kąpielisk Mazur, fu kurwa, kąpielisk, zaraz się zapętlę, kąpielisk suwalskich i plaż suwalskich, naprawdę tego się nie spodziewałem i bardzo dziękuję. Więc będziemy kontynuować tę serię, również bez donate'a też byśmy ją kontynuowali. Tak po prostu. I drugi donajcik to jest Grzechu Grudziądz, piątaka wysłał, piątaka dla starego Meksyka. Nie zrymowałem, przykro mi bardzo. Z tekstem: siema Meksyk, nagrasz jeszcze jakiś filmik, jak szukasz lotów, albo w inny sposób planujesz swoje tripy. I czy będą jeszcze u ciebie lajty? Pozdrowienia z Niemiec. Czy będą u mnie lajty? Pewnie będzie jakiś tam light z samochodu. Ja nie mówię, że nie. Dlaczego mamy się wyróżniać ze społeczeństwa? Jak wiemy, Borek wrócił i to bardzo szybko, nawet szybciej niż się spodziewałem. Od razu poszedł w lajta, więc pewnie będą jakieś tam lajty. Nie za często, nie za często, bo kurde, najzwyczajniej w świecie light to zabiera nam 2-3 godziny z życia. No można zrobić godzinny, ale czy jest sens robić godzinnego lighta? Light zabiera nam 2-3 godziny z życia. Czasem jest zmonetyzowany przez widzów w postaci donate'ów, czasem nie jest zmonetyzowany przez widzów w postaci donate'ów, więc to jest tak naprawdę taka rosyjska ruletka. Czy mi się chce tracić 2-3 godziny po to, żeby z wami pojeździć? Nie zawsze, szczególnie wtedy, kiedy jest lato i kiedy ja najzwyczajniej w świecie po prostu wolę no, połazić z wykrywaczem w wodzie. To mi sprawia przyjemność, to jest w jakimś sposób moja pasja. I zdecydowanie bardziej wolę połazić w wodzie z wykrywaczem, nawet grzebiąc w kapsle. Czy też wyjechać na nocny trip gdzieś na Litwę i tam sobie spędzić w dziczy czas. Pamiętajcie, że ja wychodzę z założenia, że życie mamy tylko jedno. I kurczę, nie warto czasami marnować czasu, żeby się z kimś tam kurwa kłócić na lajcie, wyjaśniać się na lajcie. Czy to ma sens? Nie do końca. Liczyć tylko na to, że a może powpłacają, a może powpłacają. A jak nie powpłacają, to co to będzie? Dużo ludzi z okołoszkolnej w ten sposób działa, licząc na drapane.
Czy ja chcę liczyć tylko na drapane? Nie muszę w tej chwili, nie muszę, przynajmniej obecnie, na obecny czas. Mam się z czego utrzymać. YouTube nadal traktuje jako dodatek, jako rozrywkę dla was i dla mnie. Czasem wychodzi, czasem nie wychodzi, więc nie muszę liczyć na drapane, nie muszę ganiać od lajta do lajta, licząc, kurwa, ja pierdolę, jak mi nie wpłacą dzisiaj stówy, to będę miał w tym tygodniówkę, w tym tygodniu tygodniówkę tylko 500, a jak mi wpłacą dwie stówy, o, to będę miał w tym tygodniu tygodniówkę 1000. O, to będzie super, ale jak nie będzie super, to co będzie? To najwyżej ktoś mi tam, siostra mi pożyczy. Wiecie, lajty kiedyś miały sens, jak to wszystko hulało. A teraz to już hula słabo. I ja jednak przynajmniej na razie zostanę przy kontencie nagrywania filmów. Ja sobie spędzam miło czas, tak jak w tej chwili. Pogadam do was przez kamerę z 10, z 20 minut, po czym zjem sobie śniadanie na przykład, tak jak zaraz to zrobię. Będą croissanty z Coca-Colą. I sobie się śmignę jeszcze tutaj gdzieś w okolicach, bez jakichś spin, bez jakichś stresów i liczenia na to, a czy ktoś wpłaci, a czy ktoś nie wpłaci, a może da, pan da, a pan mi nie da. Po chuj mi to. Jeżeli naprawdę przyciśnie mnie życie i przyciśnie mnie naprawdę sytuacja finansowa, no wtedy być może będę musiał się zastanawiać nad powrotem do lightów, no bo innego wyjścia nie mam. Pamiętajcie, ja się starzeję, ja nie młodnieję, <laughs> nie będę wiecznie, kurwa, na łopacie jeździł, bo po prostu najzwyczajniej w świecie przyjdzie dzień, kiedy nie dam rady już tej łopaty ciągać ze sobą. To mówiąc w nawiasie oczywiście. No i wtedy być może zastanowię się nad lightami. Może zostanę cieciem po prostu, a może zastanowię się nad lightami. W każdym razie nagrywać dla was będę na pewno. Tego nie zaprzestanę. Ja lubię nagrywać filmy. Lubię trochę tak jakby, jak to obrać w słowa. Lubię pokombinować, żeby zrobić jakiś film. Czasem wyjdzie fajny, czasem niefajny. Użyć jakichś swoich tam talentów, bądź też bez talencia, żeby coś stworzyć i żeby ten film o czymś był.
A czasami o niczym. Tak niektórzy też mówią. Także na początku teraz nie mam parcia na lajty, naprawdę nie mam parcia na lajty. Szkoda mi po prostu najzwyczajniej w świecie czasu na to, żeby liczyć na to, czy ktoś da, czy ktoś nie da. A może da, a może nie da. Robię film i wiem, że zawsze jakieś tam wyświetlenia wpadną. Oczywiście mniejsze, bo szkola się skończyła, ktoś to zauważył i ja też to wiem. Ja nie jestem przygłupi, <laughs> ja nie jestem przygłupi, nie mam przygody z choroszczami. No raz chyba byłem tylko na badaniach w Choroszczy, chyba tak, ale nie mam przygody jakichś dłuższych z choroszczami i to na badanie względem dotyczących alkoholizmu, a nie zrytej bani. No więc słuchajcie, ja doskonale sobie zdaję sprawę z tego, że oczywiście, że wyświetlenia zmaleją, przez to zmaleje oczywiście <clears throat> comiesięczna jakaś garza z YouTube. Ale i z tym sobie poradzimy, bo ja, tak jak mówiłem i powtarzam wielokrotnie, nie jestem zależny od YouTube. I traktuję to jako dodatek, wsparcie, które sobie cenię od Was i które zazwyczaj w większości przypadków wykorzystuję na cele, które uważam za słuszne i niezmarnowane, bo uważam, że podróże kształcą i nie są to pieniądze zmarnowane. A tak samo jak jest jakaś potrzeba kupić jakiś sprzęt, oczywiście do nagrywania bądź też do poszukiwań, uważam, że jest to spożytkowanie waszego wsparcia w sposób bardzo dobry, a nie przepijając czy przeżerając. Zaraz ktoś mi zarzuci, przecież przeżarłeś we Francji, ale to były żabie łódka. Przepijając, czy przeżerając, czy kupując sobie nowe buty. Bo mnie nie stać, to sobie kupię nowe buty za widzów pieniądze. Stać mnie na nowe buty, stać mnie na spodnie. Więc tak jak mówiłem przed chwilką, wasze wsparcie traktuję jako pieniądze, które przydają mi się na realizację marzeń, czyli podróży i poszukiwań. A propos, <laughs> będę musiał chyba kupić nowe GoPro, bo te właśnie, z którego teraz nagrywam, coraz bardziej się krzaczy i krzaczy i krzaczy. No i jeżeli będę szukał GoPro, to chyba dziesiątki albo jedenastki, więc czeka mi kolejny wydatek. Ale damy radę, jakoś to będzie. A teraz już dalej nie będę wam zamulał, bo szykuje nam się piękna, słoneczna pogoda dzisiaj. Naprawdę się wymarzłem przez ten tydzień, wierzcie mi. Po 10 godzin na zewnątrz <laughs> trochę to jest słabo przy takiej pogodzie.
Czy będzie tutaj jakieś na tym filmie grzebanie i poszukiwanie w lotów tanich? No może się uda, no zobaczymy. Jeżeli teraz dalej będzie kontynuacja filmu i będzie grzebanie, to znaczy, że będzie grzebanie i coś poszukamy. Na przykład wylotów z Krakowa albo z Warszawy. A jak nie będzie, to znaczy, że nie będzie i wam dziękuję za uwagę. I zapraszam na... Mój tak samo pierdzi skuterek. A tymczasem zapraszam was na film z kolejnych miejsc, z plaż kurwa, suwalskich. Z plaż suwalskich, które warto moim zdaniem odwiedzić. I to pewnie będzie dzisiaj. Także trzymajcie się, cholera jasna. Idę do samochodu, zjem śniadanie i lecę właśnie nagrać film z kolejnej jakiejś plaży z okolic Suwałk. A teraz czekajcie, będzie szukanie czy nie będzie? Sam nie wiem.